Hej, z tej strony Emilia. Dzisiaj zapraszam Was na filmik typu mierzymy ze sklepu internetowego Varlesca. Ja zamówiłam sobie chyba 5 sukienek takich ażurkowych, białych, które w lato no po prostu muszą być w każdej szafie moim zdaniem, w szafie każdej dziewczyny, więc też mam nadzieję, że chociaż jedną z nich tutaj sobie zatrzymam. Mam również dwie inne sukienki, kilka spódniczek, także myślę, że będzie co oglądać i myślę, że będzie to ciekawy filmik. Zapraszam serdecznie, jeśli zainteresowała Was ta tematyka. Przechodzimy więc do sukienek, powiem Wam też, jaka była cena. Będziecie też widzieli tutaj gdzieś w przebitkach, jak to wyglądało na stronie, jak to wyglądało na modelce przede wszystkim. Więc pierwsza sukienka to jest taka, no wszystkie będą w bardzo podobnym stylu, także tutaj opis zbyt duży z mojej strony nie będzie. Ona jest z kolei na taki rękawek nieco ponad ramię, tutaj nieco ponad tą część. Tutaj z takim zakończeniem gumka jest jako ściągacz. Bardzo delikatna, nie ma tutaj podszewki, również do aż talii tak naprawdę, pod odcięcia pod biustem nie ma podszewki, także tutaj zdecydowanie cielisty będzie biustonosz potrzebny. I ona jest z wycięciem takim w serek, czy też kopertowym, jak to można nazwać. I tutaj ta długość jest, bo ja w ogóle nie brałam sukienek krótszych aniżeli 85 cm, bo ja mam 1,70 m, także to też weźcie pod uwagę. I mój rozmiar to jest taka standardowa S, M, w zależności od firmy. Także podoba mi się na razie ten krój. Tutaj jest pod spodem taka delikatna podszewka. Zobaczcie, ogólnie to są też bawełniane sukienki, także wyglądają obiecująco i zobaczymy może, jak one wyglądają, jak ona wygląda na mnie. Pierwsza sukienka prezentuje się w ten sposób. I słuchajcie, akurat tutaj patrzę, że rozmiarowo, słuchajcie, mój syn, tak? Ja nie wiem, czy wspomniałam, że mój syn tutaj z nami jest, także bardzo przepraszam za efekty dźwiękowe, ale nie miałam z nim co zrobić. Tak, więc ta pierwsza sukieneczka prezentuje się w ten sposób. Tutaj ta część, trochę mnie to denerwuje, że tutaj prześwituje, zobaczcie. Nie wiem, czy to widzicie. W ten sposób Wam pokażę, że tutaj prześwituje przy pasie. Jednak tu bym wolała, żeby było od tego momentu jakby ta podszewka, ale długościowo wygląda to super. Akurat taka jest właśnie przed kolaną. Także ja na pewno będę się w niej dobrze czuła. Tutaj ten dekolt troszkę jest za bardzo wycięty w moim przypadku, powinien być nieco bardziej zszyty, ale słuchajcie, całkiem nieźle wygląda. Muszę wypuścić powietrze, żeby zobaczyć, czy nie widać mi jakoś brzucha. Nie, i można nawet nieco ją podwinąć, także całkiem mi się ona podoba, muszę Wam powiedzieć. Ten rękaw też, także ona tutaj Ma duże noty u mnie. Ja Wam też w ogóle pokażę Wam, jak to prezentuje się z butami, które mam na sobie. To też tak wygląda ładnie i do tego mam jeszcze koszyk, który myślę w tym właśnie zestawieniu będzie wyglądał bardzo ładnie. Tak wiecie, właśnie zwiewnie na lato. Także ta sukieneczka bardzo mi się podoba i prawdopodobnie ją sobie zostawię. Aha, nie powiedziałam Wam, ile ona kosztuje. Cena za tę sukienkę było to 109 zł. I ja kupowałam ją ze zniżką chyba 15%. Ogólnie dosyć często Varlesca ma różnego rodzaju promocje na minus 15, minus 10, minus 20%, także warto tam obserwować. To nie jest żadna współpraca, żebyście też nie myślały, ja gdybym miała współpracę z Varleską, to bym się bardzo cieszyła, bo tam z tego co patrzyłam są przepiękne rzeczy, więc nie pamiętam, ile mnie kosztowała ta sukienka ze zniżką, no ale to łatwo sobie przeliczyć. Cena wyjściowa to było 109 zł. Następną sukienką będzie oczywiście no wszystko ażurkowe, tak? Bo takiego czegoś szukam. Z tym, że to jest zupełnie inny krój, zobaczcie, bo ona nie jest tak wcięta, nie jest taka zwężana, o tak. Tutaj też jest wycięcie, jakby, nie wycięcie, co ja mówię, to też jest takie odcięcie pod biustem. Troszkę jest inny dekolt i ona ma tutaj, zobaczcie, sznurki. No i oczywiście rękaw też jest inny, ponieważ ten rękaw jest taki troszeczkę bardziej rozkloszowany, luźniejszy. Tutaj też na górze nie ma żadnej podszewki. Materiały w ogóle są bardzo, bardzo delikatne. Jest podszewka tutaj od tej części przy odcięciu. No i ona jest dużo szersza. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo do tego też zamówiłam sobie pasek. Zaraz Wam pokażę ten pasek. Natomiast ta sukienka z kolei była o 10 zł droższa i ona kosztowała 119 zł. Pokażę Wam ten pasek. Zamówiłam sobie taki sznur, taki pasek jakby, żeby właśnie ewentualnie sobie przewiązać te sukienki. I ten pasek mnie kosztował 29,99. Także zobaczymy, czy z tym paskiem coś się da tutaj wymodzić. Ok, kolejna sukienka na mnie. No i słuchajcie, to już nie do końca są chyba moje klimaty. To nie wygląda źle. Czekajcie, bo mi się ta podszewka tutaj... <laughs> Podszewka, o, zaplątała, dobra. To nie wygląda źle, ale to jest taki styl, który nie do końca mnie przekonuje jednak. Tu jest wszystkiego za dużo, ale gdybym może założyła ten pasek. O właśnie, może przetestujmy też ten pasek, ten taki sznur. Można to zawiązać tutaj. Jezu, no sukienka ogólnie jest przepiękna, jakby to zrobić tym sznurem, no to fajnie. Szkoda, że to odcięcie jest pod biustem, bo tutaj tak średnio to wygląda.
Ale ten sznur to jest niegłupi pomysł. Ja tej sukienki nie zostawię, bo się nie czuję z tym odcięciem. Może gdyby było tutaj niżej, z tym sznurem by to się prezentowało fajnie, ale zobaczcie, ona naprawdę ma przepiękny ten wzór, ten ażurek i naprawdę jest śliczna. Jest śliczna ta sukienka, tylko musicie lubić taki właśnie styl. Ja tak niekoniecznie się w tym czuję, po prostu nie lubię takich luźnych sukienek, ale ona też by na ciążową wyglądała fajnie, bo tutaj jest jeszcze sporo, sporo luzu. Trzecia sukienka jest bardzo w moim stylu, że tak powiem. Ona już jest na krótki rękaw i ma tutaj takie, no coś takiego, taką fruwajkę jakby, że leciutko te ramionka są przykryte, bo nie każdy z nas też lubi jakby tutaj odkryte całkowicie te ramię. Ona jest bardzo taka mięciutka i jest taka, ja bym powiedziała, że to nie jest nawet litera A, tylko jest to sukienka taka całkowicie prosta w kroju, nic nie ma tutaj zwężenia. Jest taka lejąca i jest dosyć, słuchajcie, ciężka. Pokażę Wam fakturę może. Tak ona się prezentuje. To też nie jest taka 100% biel. Moim zdaniem takie troszeczkę ekri, aczkolwiek blisko, bardzo blisko bieli. Z tyłu ma taką łezkę. No i ta sukienka kosztowała 99 zł. Tak, 99, 99, 99, 99, tak. Także ona wygląda w ten sposób. No i tak wydaje mi się, że fajnie będzie właśnie powiewała, fajnie będzie się układała tutaj na dole. Także zobaczmy może, jak ona się prezentuje. Ona ma bardzo fajną długość, bo ona jest dosyć długa, słuchajcie. Z tyłu jest nawet troszeczkę dłuższa, chociaż mogłaby być równa, może ja to sobie zrobię o tak. No już jest lepiej. Ale fajnie ma tą długość i ona jest taka luźniejsza tutaj, ale też nie jest za luźna. Tak, kochanie, wszystko słyszę. Zobaczcie, ta długość jest taka właśnie przed kolano. Ja przypominam, mam 1,70 m. Poczekaj, misiu. Wiecie co, ona ma też taką dziwną podszewkę, pokażę Wam to. To znaczy dziwną, trochę inną niż wszystkie, bo tamte były takie bardziej bawełniane, a tutaj ta podszewka jest taka jakby bardziej lejąca, taka śliska trochę i tak to średnio, powiem Wam, mi się to nie podoba. Ten materiał jest w ogóle taki bardziej lejący, to jest akurat fajne, ale nie wiem, czy z tego się nie zrobi taka szmatka, powiem Wam szczerze. I ona jest taka bardzo, taka, <laughs> wiecie, koszulowa, taka piżamowa jakby. Jest fajna, ale nie mówi do mnie. O, może z tym paskiem zobaczmy, z tym sznurem. To już pewnie będzie dużo lepiej. No, jest dużo lepiej. Teraz wygląda ślicznie. Właśnie o to chodzi, że ona tutaj powinna być moim zdaniem zwężona po prostu i wtedy wyglądałaby, prezentowałaby się trochę lepiej. Ale mimo to jakby chyba niekoniecznie, nie jestem pewna, z tym pasem wygląda to super, ale jakby nie wiem, czy ta jakość będzie spoko. Muszę się nad nią zastanowić jeszcze, <laughs> bo no teraz z tym pasem wygląda fajnie, tak? To w ogóle nic specjalnego, moim zdaniem. Taka jest po prostu Taka jak piżamka. Czwartą sukienką będzie już taka bardziej ecru, ale jest również w bieli, coś takiego, jeśli Wam się to podoba. Ona ma przepiękny motyw, właśnie taki kwiatowy, ale z tego co patrzę, ona jest niesamowicie duża i ona będzie dosyć krótka, aczkolwiek tak jak Wam mówiłam, ja zamawiałam sukienki, bo tam było mnóstwo tych ażurków, naprawdę było tego full. Zamawiałam wszystko, co jest powyżej chyba 85 cm, bo już z doświadczenia wiem, że ta długość to jest taka optymalna, minimalna, o tak. Długość, no mi to po prostu nie pasuje. I zobaczcie, ona jest dosyć szeroka, ona też jest taka nawet rozkloszowana bardziej, ale no zobaczymy, czy to będzie wyglądało fajnie. Ja zamówiłam sobie beż, ponieważ po prostu, nie wiem, jakoś tutaj mi ten beż bardziej wpadł w oko, taka kość słoniowa. Ta sukieneczka też ma tutaj taką łezkę, jakby zapięcie na guziczek. Ładnie to wygląda, podoba mi się. I ona również kosztowała 99,99, zbliż się. Tak. Także ta sukienka, tylko że boję się, że ona będzie po prostu wielka, bo ona jest bardzo, bardzo szeroka. Nie wiem, czy mi to będzie pasowało. Zobaczmy. Czas na tę, <laughs> nie wiem jak mam ją nazwać, czy to jest sukienka, czy to jest tunika. Ona miała być dłuższa i w sumie nie jest jakaś taka mega krótka, ale ja już widzę, że no nic z tego nie będzie, tu się nie pokochamy. Ona jest za szeroka po prostu, zobaczcie. Po prostu jest za szeroka. Może komuś to pasuje, mi niekoniecznie. Jest przepiękna, ale niestety jest dla mnie za szeroka. Z pasem wyglądałaby na pewno dużo lepiej, ale i tak, zobaczcie, dla mnie ta długość, no przynajmniej ja tak się nie czuję. Ona jest po prostu za krótka. Tak się prezentuje w całej okazałości. Jest super to materiał, ale no zobaczcie, jest krótka bardzo. Wiecie, jak ja się schylę, no to będzie mi wszystko widać. Także tutaj jestem na nie, ale jeśli jesteście troszeczkę niższe ode mnie, bardziej takie filigranowe, no to Wam to będzie pasowało. Jesteście młodsze, no to też. Piąta sukienka, ostatnia z tych ażurkowych, to jest coś takiego. To też jest, słuchajcie, no wszystko jest bardzo podobne do siebie, widzicie pewnie to, po prostu krojem one się trochę od siebie różnią i wiadomo, trochę inny motyw, ale ona już jest też taka bardziej odcięta w pasie, jest też dosyć szeroka. Ładna jest, naprawdę jest ładna, jest obiecująca, ma troszeczkę właśnie rękaw taki tutaj bufiasty, ja miałam któraś była taka bardzo podobna, ale z innym oczywiście wzorem. No i ona też mi się tutaj <laughs> bardzo podoba, ale to jest też taka sukienka, która jest taka trochę szeroka. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało na mnie. Ona kosztowała również 119 zł, znaczy również, no 119,99, ale mam wrażenie, że mam łudząco podobną. Nie, ta z tymi takimi paskami, ona jest właśnie łudząco podobna do tej, tak mam wrażenie, to znaczy cenowo nawet jest podobna, no podobna jest, tutaj w te rękawy ma podobne, tak tylko tutaj ten przód jest troszeczkę inny, mam wrażenie.
Ostatnia ta ażurkowa sukieneczka jest boska, jest po prostu piękna. Pokażę Wam długość. Czekajcie, bo to mi się chyba też ta podszewka... Nie, ta podszewka jest taka krótka. O, ta podszewka jest do zmienienia absolutnie, bo ona jest, zobaczcie, dotąd. I ona, mam wrażenie, że będzie się podwijać, więc to nie jest chyba udane zagranie. Ale tak w ogóle na moją figurę wydaje mi się, że spoko, bo jest troszeczkę luźniejsza, ale nie jest za luźna. Długość jest też bardzo dobra, te rękawy spoko, no jak takie lubicie, bo myślę, że to fajnie się całkiem prezentuje, może tu Wam pokażę. No i jest naprawdę ładna, na taką S-kę, M-kę <laughs> mama. Myślę, że wygląda to nieźle, Mi się ona bardzo podoba. Myślę, że z tym paskiem to już w ogóle będzie petarda. Kurczę, fajna jest ta sukienka, chociaż ja Wam powiem, że nawet te rękawy wolałabym, żeby one były... Żeby one były takie. Już chyba myślę, że trochę jest przesada właśnie z tymi bufiastymi akcentami, ale jest śliczna i ma ten wzór taki ładny. Jezu, to mam trzy tak naprawdę do wyboru. Ale jest ładna ta sukienka. Naprawdę wygląda pięknie z tym sznurem. Ten sznur też jest super, to też Wam polecam. I tutaj też, wiecie, nic się tak nie obciska, też ładnie sylwetka wygląda, tylko trochę, kurde, ta podszewka, bo to jest krótkie, to jest mega krótkie i jak to się podwinie, to nie będzie dobrze. Czy ona w ogóle będzie prześwitywała? No trochę tak, nie? Ale jest ładna. Mi się podoba, musi mi na pewno mąż doradzić, w której mi po prostu jest najlepiej. Bo nie chciałabym wszystkich też zostawiać, wiadomo, cała wypłata. Ładna jest, naprawdę ładna. Dajcie znać, co wy myślicie. Pokazywałam Wam w tej tutaj w długości, pokazywałam. Tak się prezentuje. Pokażę Wam teraz dwie sukienki pozostałe, już ostatnie, ale no zupełnie nie w stylu tym, który przed chwilką właśnie był. Są to sukienki takie bardziej szmizjerki. Ja bardzo lubię takie sukienki, ale nie w każdej jest mi ładnie. Zamówiłam sobie taką z tego materiału lyocell, to się chyba nazywa, w kolorze jeansowym, bo też uwielbiam tego typu kolor i widzę, że ona się już gniecie. Już na pierwszy rzut oka to widać. Ona jest też takiej długości optymalnej, ma tutaj rękawy długie, które można sobie podpiąć na guzik. Ładny ma kolor, no ale zobaczymy, czy ona nie będzie właśnie też za duża, bo u mnie jeden problem jest taki, że jeśli coś jest za szerokie, no to w tym wyglądam trochę jak w worku, więc nie lubię się w ten sposób zniekształcać, a też nie zawsze lubię nosić do tego pasek. Także ta sukieneczka kosztowała dosyć mało, słuchajcie, bo to była cena 89,99, także uważam, że cena spoko w sumie. No i teraz ta koszulowa szmizjerka jeansowa, którą chyba zwrócę, bo powiem Wam, że nie wiem, też jest jakaś taka luźna, widzę, że też mega się gniecie ten materiał i no ja po prostu tutaj już wyglądam chyba niedobrze, no przynajmniej ja się w tym nie czuję. Podejrzewam, że jakbym sobie tutaj związała ten sznur, To by wyglądało to kozacko, bo ten sznur po prostu tutaj dodaje super, super wyglądu, ale mimo wszystko jakoś tak, ona się taka wydaje być pospolita, nie wiem, taka po prostu, taką wszyscy mają, te szmizjerki są takie popularne, przy tym ja nienawidzę czegoś, co się tak mega mocno gniecie, a tutaj to jest, także długość, jeśli chodzi o nią, jest taka lekko za kolano, także spoko. No ale niekoniecznie, nie przemawia do mnie. I kolejna szmizjerka to jest taka w kolorze pudrowego różu. Bardzo podobała mi się beżowa, taka kość słoniowa, ale ona była wyprzedana i może gdzieś tam wróciła, ale akurat wtedy, kiedy robiłam to duże zamówienie, to chciałam właśnie też ją zobaczyć. Ona ma bardzo fajny, taki przyjemny materiał. To jest chyba też ten lyocell. Nie wiem, jak to będzie z prasowaniem, ja nienawidzę prasować, więc wiecie, ona jest no identyczna prawie, no tak prawie. <laughs> Rękawy ma identyczne do tej właśnie jeansowej. Przód ma też tutaj, no ten różowy też jest piękny, więc tak naprawdę powiem Wam, że jeśli będzie fajnie leżała, to też sobie zostawię, bo ten kolor też bardzo ładnie wygląda. Tutaj jest z paseczkiem i ten pasek, słuchajcie, idzie sobie w ten sposób tyłem, więc fajnie to wygląda i ta długość też jest taka spoko, bo w długich, długich sukienkach jednak nie do końca się czuje. I ta sukieneczka z kolei kosztowała 99,99, także troszeczkę droższa od tej jeansowej. Słuchajcie, założyłam tę szmizjerkę pudrowy róż, ona jest mega teraz wygnieciona, więc to też jest bardzo gniotliwy materiał. Tutaj zapnę sobie guziczek. Mam ten pasek, który Wam mówiłam, on jest tak jakby tutaj taka, no Jezus, jak to się nazywa? Po prostu tutaj jest wpleciony ten pasek i to się robi w ten sposób, czyli można sobie regulować tę długość. Można to sobie tutaj zawiązać. Tak się prezentuje.
Mama.
No i jak ona wygląda według Was? Moim zdaniem, słuchajcie, fajny jest to patent właśnie tutaj. Gdyby ona była wyprasowana, to na pewno by wyglądała lepiej, ale tak jak patrzę na siebie w niej, to powiem Wam szczerze, że nie widzę tego. Po prostu tu w ogóle w ramionach strasznie jakoś mi to zaburza wszystko. Może właśnie to, że ona jest niewyprasowana, ale nie czuję się w niej przede wszystkim i to też jest tak mega gniotliwy materiał, że nie, że ja <laughs> mówię jej nie, ale jest ciekawa, wiecie, ciekawa, też długość jest taka w porządku, przepraszam za te krzyki, długość jest w porządku, ona by też fajnie wyglądała właśnie z tą właśnie, o, torebusią. No ale ja jej podziękuję raczej, bo nie czujemy tutaj miłości razem z nią, ale ogólnie jest obiecująca, no. Na pewno byłyby z niej ludzie. Teraz pokażę Wam spódniczki. Mam trzy spódniczki, które będą też pasowały do tej koszulki, którą sobie tak założyłam, tego t-shirta, tak mi się przynajmniej wydaje.
Pierwsza z nich to też jest taka w stylu właśnie tych spódniczek ażurkowych, które Wam pokazywałam i to był też, widziałam, bestseller właśnie na stronie Varleski, czyli taka biała, która ma też takie fajne, zobaczcie, motywy kwiatowe. Przepiękna, po prostu już w ogóle jak ją dotykam, to naprawdę super, super to wygląda. Z tego co widziałam, w ogóle większość rzeczy, które Wam pokazuję, to są rozmiary uniwersalne. Ona kosztowała, ta sukieneczka ile? 99, dobrze tutaj widzę? 99,99, więc sporo jak na spódniczkę. Natomiast no jakoś tak, wiecie co, wydaje mi się, że wygląda obiecująco i to też chyba jest taka inwestycja na lata, bo latem po prostu wygląda się w tym fajnie, więc zobaczymy, jak ona wygląda i czy pasuje do tej koszulki. Prezentuje się tak, do tego białego t-shirtu myślę, że jest spoko, ale nie wiem, czy nie wyglądam w niej tak trochę zbyt jakoś, wiecie, frywolnie, jakoś tak, nie wiem, do końca, może gdybym ją trochę wyżej podciągnęła, to może by było lepiej, ale wtedy byłaby za krótka. Nie wiem, jakaś taka chyba za duża jest tutaj. Wzięłam sobie też krzesełko i na nim sobie stanę, żebyście też widzieli może, jak ona się właśnie prezentuje na dole. Nie wiem, ja osobiście jakoś tak chyba tego nie czuję. Tak wygląda z tyłu. No tak jak sobie troszeczkę opuszczę. Tutaj też widzicie przebitki, pokażę Wam też troszeczkę z bliska, jak ona się prezentuje, jeśli chodzi o materiał, to widzieliście. No nie wiem, ja nie jestem do końca do niej przekonana i myślę, że ją zwrócę. Kolejna spódniczka to był też jakiś tam bestseller i ona była dostępna, czekajcie, tak Wam pokażę, nie, tak. <laughs> Ona była dostępna w dwóch kolorach i ten kolor bardziej mi się wydawał taki czekoladowy, taki jasny, taki beżowy, o. A tutaj wyszedł taki nieco w róż. Nie wiem, jak Wy to widzicie, w taki łosoś jakby, nie wiem, taki dziwny ma kolor, ale w sumie ładny, taki bardzo letni i to jest plisowanka, natomiast ona jest króciutka. Zobaczymy, jak krótka u mnie ona będzie, bo jednak, wiecie co, nie wiem, pokazywałam Wam ten H&M haul i tam chyba zrezygnowałam z tej panterki, ostatecznie ją oddałam, bo nie czułam się do końca w tej długości, po prostu wiedziałam, że będę miała z tym problem, więc szukam nadal plisowanki i właśnie zamówiłam sobie coś takiego, wygląda to pięknie, było jeszcze w kolorze czekoladowym, ale chyba to było wyprzedane i się wahałam pomiędzy tą a tą i tutaj ta cena to było 109 zł i 99 groszy. Tak się prezentuje ta spódniczka plisowanka, taka, ona się nazywa Dot coś tam. To właśnie w kropeczki i ona jest, słuchajcie, ona jest prześliczna, mi się mega ona podoba. No mój syn się rozkręcił. Naprawdę ładna jest. Ona jest taka trochę tutaj dłuższa, mam wrażenie, tu trochę krótsza. Wolałabym, żeby chyba była równej długości, a może tak to tylko wygląda.
Bardzo mi się podoba i myślę, że sobie ją zostawię. Tutaj słuchajcie, do tego t-shirta jednak ona tak średnio chyba pasuje. Tak się prezentuje z tyłu i mi się wydaje, że mi takie, nie wiem, jakaś taka asymetria trochę tutaj jest dziwna. Trochę dziwnie jest tak ucięta, mam wrażenie, bo jest po prostu, no może chyba, że ja mam zbyt wystającą pupę. Marcinek, no, cichutko mama nagrywa. Pokażę Wam jeszcze, jak ona się właśnie prezentuje na podwyższeniu. Jest ładna, jest naprawdę bardzo ładna. Jest taka bardzo dziewczęca. Także myślę, że ją sobie chyba zostawię, bo no jeśli coś plisowanego, to myślę, że to jest to. I też słuchajcie, tutaj ja mam taki, wiecie, troszeczkę brzuszek, więc go trochę widać. To nie jest tak, że całkiem to jest ukryte. Można ją trochę dać wyżej i może wtedy bardziej gdzieś tam to zginie. No co myślicie? Dajcie znać, bo ja ją chyba zostawię. Podoba mi się. Jeszcze zobaczę, jak ta brązowa będzie wyglądała, bo jakąś tam plisowankę chciałabym sobie jednak zostawić. Ostatnia spódniczka i ostatni produkt jednocześnie, nie, przedostatni, to będzie też taka plisowanka, ale w kolorze takim już trochę ciemniejszym, takim kakaowym. Ona też jest taka właśnie w stylu, jaki szukam, ale ma tutaj troszeczkę wyższy stan, przynajmniej tak to się powinno nosić. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Wygląda, wydaje mi się, przepięknie. Kolor też jest super. I ta spódniczka kosztowała 109 zł 99 groszy. I zaraz zobaczymy, jak ona się prezentuje, bo materiał jest taki chyba, myślę, gniotliwy, ale troszeczkę jest taka jakby gęściejsza. Mam wrażenie, że jest też cięższa trochę. Kurczę, ta też jest śliczna. I w sumie nie wiem, czy no nie najlepsza z tych wszystkich. Nie wiem, muszę chyba skonsultować to z moim mężem. Ona jest właśnie taka, jak szukałam spódniczki. Wydaje mi się, że chyba najbardziej się wpisuje w te wszystkie trendy. Nie wiem, ta długość też mi pasuje. Naprawdę piękna jest ta spódniczka. Ładnie się tutaj faluje. I chyba też nie zniekształca mnie, wiecie, nie zaburza moich proporcji. Tutaj też, wiecie, nadbudowuje mi ten brzuszek, który tam gdzieś delikatny mam. Tak się prezentuje. Ten kolor mógłby być troszeczkę taki bardziej beżowy, trochę cieplejszy chyba, znaczy zimniejszy, przepraszam, a jest taki dosyć ciepły. Ale mimo to bardzo mi się podoba i ta długość też jest fajna, bo ona, ja mam 1,70 m, ona jest przed kolano, ale nie jest taka bardzo kusa. Ja nie lubię takich kusych spódniczek. I z tyłu prezentuje się tak. Także myślę, że ją można byłoby też fajnie ograć na jakieś wesele, na jakąś imprezę okolicznościową, bo jest elegancka, ale też można ją śmiało nosić tak na co dzień, tak mi się wydaje. Ja sobie założyłam... Marcinuś?
Ja sobie założyłam dzisiaj takie buty, także myślę, że do tej tutaj, do tych butów też to <laughs> fajnie pasuje. Trochę mnie mój syn tutaj dekoncentruje. Tak, takie efekty specjalne, mówię, mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe. Nie wiem, którą zostawić. Chciałabym tylko jedną w sumie chyba, bo dwie to jest już, uważam, przesada. Ale ta mi się też bardzo, bardzo podoba. Ostatnia rzecz, którą Wam pokażę, to będą okulary, które chyba odrzucę już od razu, w ogóle na wstępie je oddam, bo nie pasują mi. One były w różnych tam kolorach, konfiguracjach. Była na przykład panterka, czekajcie, tu sobie wsadzę. Panterka była tutaj, tutaj, wiecie, wszystko było panterkowe i tak dalej. Były zwykłe, były kakaowe i tak dalej. No w ogóle hit teraz są te okulary. Mi się też to mega podobało, modelka wyglądała przecudnie w nich. Ale ja myślę, że u mnie to jest przesada, że to są po prostu okulary za duże. <laughs> Nie pasują mi do końca i też tutaj jakby noski też się średnio układa, także ja je zwrócę, bo po prostu się też w nich nie czuję. Ale dajcie znać oczywiście, co o tym myślicie. To by było na tyle, kochani. Dajcie znać, w której sukience Wam się najbardziej podobałam, która w ogóle Wam przypadła do gustu. Ja w opisie dam linki do tych produktów, także jeśli czymś jesteście zainteresowane i mam nadzieję będzie to dostępne, to oczywiście zajrzyjcie sobie, no i tak. Także jeśli macie jeszcze jakieś propozycje na mierzymy dla mnie, to dajcie znać, którą firmę chcielibyście zobaczyć u mnie w filmie. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten materiał. Zapraszam do kciukowania, do subskrypcji również. Dziękuję Wam za oglądanie, pozdrawiam, pa pa!
Just smile, 'cause I want you. Just smile, 'cause I need you to. Just smile, 'cause I want you. Just smile, 'cause I need you to.